Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które posłuży jako podstawa dzisiejszego rozważania, to słowa z Dziejów Apostolskich z 16 rozdziału. Posłuchajcie. Wiele wymierzywszy im uderzeń, wrzucili do więzienia, nakazawszy strażnikowi uważnie ich strzec. Ten nakaz taki wziąwszy, wrzucili ich do wewnętrznego lochu i nogi zakuły im w dyby. Około zaś północy Paweł i Sylas, modląc się, śpiewali Bogu, przysłuchiwali się zaś więźniowie. Nagle zaś trzęsienie powstało wielkie, tak, że zatrzęsły się fundamenty więzienia. Zostały otwarte zaś natychmiast drzwi wszystkie i wszystkich więzy zostały zwolnione. Wzbudzony zaś, wstawszy się strażnik i zobaczywszy otwarte drzwi więzienia, dobywszy miecza, zamierzał się zabić, myśląc, że uciekli więźniowie. Zawołał zaś wielkim głosem Paweł, mówiąc: nie czyń sobie nic złego, wszyscy bowiem jesteśmy tutaj. Zażądawszy zaś światła, wskoczył do środka i drżącym będąc przypadł do Pawła i Sylasa i wprowadziwszy ich na zewnątrz mówił: Panowie, co ja mam zrobić, abym został zbawiony? Ci zaś powiedzieli: uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony ty i dom twój. I powiedzieli mu słowo Pana razem z wszystkimi tymi domu jego. I wziąwszy ich w tamtej godzinie nocy, umył od uderzeń i dał się ochrzcić on i jego wszyscy. Wprowadziwszy zaś ich do domu, zostawił na stół, rozweselił się z całym domem, uwierzywszy Bogu. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie dzisiaj, prosząc o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. <clears throat> Jakbym zapytał, czy lubicie śpiewać, to odpowiecie sobie na te pytanie. Ja lubię od czasu do czasu pośpiewać, aczkolwiek przyznam szczerze, że coraz rzadziej to robię. Częściej robiłem to, jak byłem młodszy. I mam nadzieję, że nie jest to jakaś reguła, ale jednak wydaje mi się, że często właśnie im człowiek starszy, tym śpiewa mniej. Mniej chętnie, albo świadomy swoich niedoskonałości po prostu mówi, niech śpiewają inni.
Kiedy puszczam muzykę w domu, moja córka jest taka bardzo muzykalna, od razu łapie mnie za ręce i chce tańczyć. I nad niczym się nie zastanawia, obojętnie co by robiła, to od razu wstaje, tata, tańczymy. No ja tam jak połamaniec tam próbuję coś tam działać, ale ona autentycznie czuje muzykę i faktycznie bardzo dobrze się czuje. I mam takie przekonanie, gdzie ja ze swoimi myślami tak patrzę i podziwiam ją. Wiem, ona nie myśli o niczym innym, tylko chce tańczyć. I w zasadzie skupia się na tym, żeby wczuć się w muzykę. Pamiętam, kiedyś przeczytałem, że dzieci, znaczy kobieta jak jest w ciąży, to dobrze jest słuchać muzyki takiej klasycznej. I pamiętam, że ktoś tam kiedyś takie określenie rzucił, że słuchać muzyki do bębna. W sensie, że podłożyć słuchawki czy głośnik właśnie tak delikatną muzyką, no i tam określoną piosenkę tam temu dziecku puszczać. I robiliśmy to obydwojgu naszym dzieciom. I powiem szczerze, że akurat zapamiętałem te melodie, które wtedy puszczałem i jakoś szczególnie, nie wiem, czy to jest, może to sobie tylko wmawiam, ale mam wrażenie, że właśnie te piosenki bardzo moje dzieci lubią. Piosenki i utwory. I tak sobie myślę, że muzyka ma jakiś taki cudowny wpływ na człowieka. To tak, to co powiedziałem, to są takie moje odczucia, takie troszkę dotyczące mnie, ale też jakby moich dzieci, mojej rodziny. Ale powiem wam szczerze, że któregoś razu, jakby tutaj chcę opowiedzieć o tym, jak niesamowity wpływ fizyczny na człowieka ma muzyka. Pamiętam, że przeprowadziłem się do Ustronia, byłem wtedy sam, nie miałem jeszcze rodziny. No i po skończonej pracy w zasadzie musiałem sobie jakoś ten dzień wypełnić. Faktem, że tych zajęć było dość dużo, no ale tam zawsze mniej więcej od 20 do 22 no miałem czas wolny. No i stwierdziłem, że wrócę do biegania. Nie wiem, czy większość z was pewnie była w Ustroniu, tam jest taki piękny trakt, w zasadzie wzdłuż Wisły. Od Ustronia po Wisłę do Wisły Czarnej można biegać, potem można sobie jeszcze też po górach biegać, także warunki idealne. Można było biegać i rano, i z latarką wieczorem. Natomiast powiem wam szczerze, że często odpuszczałem w połowie drogi. W sensie dobiegałem do końca traktu w Ustroniu, pomimo tego, że miałem jeszcze siły, ale jakoś tak 20 minut minęło, przebiegłem się, myśli jakieś kotłowały mi się w głowie, zacząłem się skupiać, a to łydki mnie bolą, a to brzuch mnie boli, a to mnie kolka łapie. I stwierdziłem, że kupię sobie słuchawki i będę słuchał muzyki. I autentycznie, autentycznie z 20 minut zrobiło się 40, z 40 zrobiło się 60, z 60 80, potem 100 i potem skończyłem po 3 godzinach, czasami po górach sobie autentycznie biegałem, ale musiałem mieć muzykę w uszach.
Nie jest, może to nie świadczy o mnie najlepiej, w sensie takim, że muszę wyłączyć się w jakiś sposób od myśli, które gdzieś tam się kotłują i potem jakby nie dają spokoju, żeby móc się skupić na fizyce, ale ewidentnie muzyka wpłynęła na to, że po prostu nie czułem bólu albo nie myślałem o nim po prostu. Także zobaczcie, to są tylko moje odczucia. Kiedy sobie poczytacie o tym, jaki wpływ w ogóle ma muzyka na ludzi, to okazuje się, że ma olbrzymi. I to jest kiedy słuchamy. I co ciekawe, myślałem, że to ma jakieś coś wspólnego z tym, że to jest może jakiś rodzaj muzyki, bo słuchałem kiedyś takiego dość mocnego rocka, no to sobie z tego rocka słuchałem, ale okazało się, że najlepiej i najlepszą muzyką, jaka mi wtedy wchodziła, to były chrześcijańskie utwory. Może nie takie kościelne, ale takie powiedzmy jak Centrum Misji Śpiewa i Ewangelizacji, jak TGD. To powiem szczerze, mogłem biegać i się modlić jednocześnie. I to autentycznie wyłączało mi głowę od ciała. Ciało mogło biec, głowa myślała, była w zupełnie innym świecie. Czyli muzyka ma wpływ. Na mnie na pewno. Nie wiem jak na was. I te pytanie jakby zostawiam dla was, czy jesteście w stanie odczuć to samo, że muzyka coś was zmienia. Stwierdziłem, że poszukam na internecie rzeczy, które coś mówiłyby o tym, jaki muzyka ma wpływ na człowieka. Bo wiecie, tutaj dzisiejszy tekst jest tekstem, który jest zaskakujący. Paweł trafia do więzienia, czyniąc dobro. Ja potem do chwilkę jeszcze powiem, o co chodziło z tym czynieniem dobra przez Pawła i dlaczego do tego więzienia trafił. Ale trafia do więzienia zakuty w dyby i zaczyna śpiewać. No to powiem szczerze, że no, reakcja na wtrącenie do więzienia taka trochę dziwna. Myślę, ostatnią rzeczą, jaką człowiekowi przyjdzie do głowy, to śpiewać, będąc uwięzionym. No, Paweł to zrobił i okazuje się, że nie tylko sam się uspokoił, ale większość ludzi, którzy myśleli o tym, żeby uciec, nie zrobili tego. Ale wróćmy do czasów współczesnych i co tam w internetach można znaleźć o śpiewaniu. To będą cytaty, tak więc pozwólcie, króciutkie, ale myślę, że dużo mówiące. Choć ludzie śpiewają w każdej kulturze, to nie ma dobrego wyjaśnienia, do czego śpiew był im potrzebny, w jaki sposób powstał i jak się wykształcił. Autorzy międzynarodowego projektu wychodzą z założenia, że ludzie zaczęli śpiewać, gdy zorientowali się, że jest to dobry sposób na uspokojenie dzieci. Czyli początkiem było uspokojenie dzieci.
Rytmiczne mówienie, nucenie, śpiewanie było pierwszym zachowaniem muzycznym, które powstało u człowieka. Dzięki niemu nasi przodkowie mogli sygnalizować, że cały czas są obok dziecka. Wystarczyło coś zaśpiewać, <clears throat> przepraszam, by dziecko poczuło bliskość rodzica. To jest pierwszy cytat o genezie. Drugi. Śpiewamy prawie wszyscy. Śpiewamy pod prysznicem, w samochodzie, podczas golenia. <clears throat> Co daje nam to śpiewanie? Czy czyni nas szczęśliwszymi? Uwaga, ptaki śpiewają, by zareklamować się przed partnerem. Tutaj mamy specjalistę, który mnie wkręcił w śpiewy ptaków. Ale nie tylko. Amerykańscy uczeni odkryli, że mózg ptaka, gdy ten śpiewa, zachowuje się podobnie jak mózg człowieka pod wpływem narkotyku. To jest ciekawe, że oprócz tego, że ptaki w jakiś sposób pokazują, kim są, dla kogo są, etc., to jeszcze w jakiś sposób wprowadzają się w pewien trans. I powiem wam szczerze, dzisiaj, to rzadko mi się zdarza, ale pieśń, którą śpiewaliśmy przed samym kazaniem, bardzo lubię. To jest pieśń, którą jeszcze pamiętam z Mrągowa, bardzo często żeśmy ją śpiewali. I w jakiś sposób między czwartą a piątą zwrotką jakoś się tak zatraciłem. Śpiewałem i tak nagle mówię, nie, przecież trzeba wstać. No i tutaj od razu to był taki chwila, moment, ale miałem taki, mówię, zatraciłem się, czyli gdzieś odpłynąłem zupełnie myślami. Czyli muzyka działa jak trans. Śpiewanie ma nie tylko dobry wpływ na twoje zdrowie fizyczne, to jest jakby tutaj to, o czym ja mówiłem, ale również na psychikę. Jak śpiewasz, twoje ciało wytwarza endorfiny, które są hormonami odpowiedzialne za samopoczucie. I okazuje się, że endorfiny też działają przeciwbólowo. Gdy śpiewając dajesz z siebie wszystko, nie myślisz o niczym innym, tylko o muzyce i tekście. Zatracasz się w tej chwili, istniejesz tylko ty i muzyka, co samo w sobie jest świetnym odczuciem. Badania wykazały, że nieważne, o czym opowiada tekst śpiewanej piosenki, zawsze podnosi cię na duchu. Czy jest to smutna piosenka o miłości, radosny popowy hit, najważniejsze jest to, że śpiewasz. Bycie szczęśliwym umacnia twój układ odpornościowy i zmniejsza poziom stresu. Czyli generalnie na koronawirusa śpiew też jest całkiem dobry. Po prostu musisz zacząć śpiewać, mówią autorzy tego cytatu. No dobra, to było miło. Teraz znalazłem też takich mniej ciekawych cytatów. I od Polaków zaczniemy. My Polacy nie potrafimy śpiewać. Mamy problemy z powtarzaniem najprostszych melodii, utrzymaniem rytmu i tempa. W zasadzie żadną piosenką nie jesteśmy sobie w stanie poradzić na trzeźwo. Boimy się otwierać usta, tak jakby śpiew był oznaką choroby psychicznej lub co najmniej zdziecinnienia. To jest jeden z pierwszych cytatów, które wyszły, takie, które akurat trochę mniej pozytywnie opisują śpiew. Nie wiem, czy prawdziwy, natomiast bardzo mi się podobał, bo w jakiś sposób czuję podobnie.
Przeciętny Polak przez całe swoje życie podejmuje próby opanowania dwóch pieśni. Świeckich i kilku kościelnych, no tutaj zazwyczaj chodzi o kolendy. Do tych pierwszych zalicza się hymn narodowy i 100 lat. Śpiewanie jest tak obce, się okazuje, naszej kulturze i naturze, że nie jesteśmy nawet w stanie zapamiętać trzech zwrotek Mazurki Dąbrowskiego. I powiem wam szczerze, że <clears throat> ja dość często tego Mazurka Dąbrowskiego muszę śpiewać z okazji różnych przysiąg. I faktycznie, ja już się nauczyłem, ale ja też miałem problem, autentycznie. Z czwartą zwrotką zazwyczaj gdzieś już tam gubiłem. Natomiast powiem szczerze, kiedy teraz dość często jestem na przysięgach i stoję na trybunie, to tak <laughs> słyszę, że tam pierwsza idzie jak burza, druga idzie jeszcze jak cię mogę, kolejne zwrotki już tam albo cisza, albo coś tam co drugie słowo. Może i to jest racja. No i teraz 850 osób zapytano, czy Polacy potrafią śpiewać. Tak, i to całkiem nieźle, powiedziało 26%, czyli wcale nie mało. Potrafią, ale po wódce. 27%, troszkę więcej. Nie potrafią, ale się starają. 17% i 30% odpowiedziało z tych 850 nie potrafią i brzmi to tragicznie. No to jak to jest z tym naszym śpiewaniem? No bo umówmy się szczerze, że oprócz kościołów śpiewa się na koncertach, ewentualnie w domach. Jest to przykre, bo myślę, że nie bez powodu tak dużo pozytywnych takich wrzuciłem tych wątków na samym początku, bo się okazuje, że śpiew może nam pomóc na mnóstwo dolegliwości. Może uwrażliwić nasze dzieci, nas znieczulić wtedy, kiedy nie mamy siły już biegać, może w jakiś sposób wzbudzić naszą radość, może nas wyłączyć od otaczającej nas rzeczywistości choćby na chwilę. No, ludzie kupują alkohol, niektórzy biorą narkotyki, co jest absolutnie w ogóle makabryczne, ale tak robią właśnie po to, żeby się odciąć. A okazuje się, że mogliby wziąć i pośpiewać. I może gdyby rodzice ich nauczyli, tak jak to było na samym początku, to przecież geneza śpiewania jest właśnie taka, śpiewanie do kołyski, to może ludzie nie musieliby robić tak makabrycznych rzeczy, do jakich dochodzi, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o Kościół, wiecie, ja zawsze miałem takie Zawsze pytałem ludzi, czy oni się dobrze czują ze śpiewaniem, bo dzisiaj ten śpiew naprawdę fajnie wyszedł. Nie wiem, czy w związku z tym, że tak na samym początku powiedziałem, że mamy akurat niedzielę śpiewu, czy przez to, że akurat fajne pieśni mamy, czy może przez to, że Dorota z nami jest po raz kolejny i jakby trzyma nam i tempo, i pani Irka bardzo fajnie tutaj gra. Tych może jest mnóstwo. Natomiast faktem jest, <clears throat> przepraszam, to, że śpiewamy coraz mniej i to słychać. Młodzież nie śpiewa prawie w ogóle. Ja zapytałem ich, o co chodzi, czemu wy nie śpiewacie? No bo brzmi to tragicznie, trochę się wstydzimy. Często jest jakby taki, to się niektórym po nocach śni, taki moment, że śpiewa, śpiewa, organy przestają śpiewać, a ktoś śpiewa dalej. No i co, wyśmieją mnie? Powiedzą, no ale się wczuł. Ale właśnie, słuchajcie, nie bez powodu powiedziałem to na samym początku. To jest właśnie, w śpiewie należy się zatracić. Im więcej ludzi śpiewałoby po zakończonym graniu pani Irki, tym lepiej. Bo znaczyłoby to, że się wczuli, że się zatracili, że są gdzieś w innym świecie, a śpiewali pieśń, wiecie komu. I tu się nie ma czego wstydzić. Nie ma. Wiecie, ze śpiewem i z graniem jest tak, że im więcej się tego robi, tym robi się to lepiej. Naprawdę tak jest. Uczyłem się grać na gitarze, uczyłem się grać na pianinie. Jest tak, że po prostu trzeba po prostu od określoną ilość razy powtórzyć utwór, jeden, drugi, trzeci, żeby zacząć grać. Nasze próby chóru polegają na tym samym. Bierzemy utwór i śpiewamy go aż tak długo, aż wyjdzie. Nie ma w tym żadnej filozofii. Ktoś mówi, nie potrafię, ja się nie nadaję. No okej, może tak powiedzieć, ale robi to na własną szkodę. I nie chcę tutaj mówić, no bo Panu Bogu tam się to nie podoba. Na samym początku podałem wystarczająco dużo argumentów, dla których myślę, że warto jednak śpiewać, nawet jeśli się nie potrafi. Warto próbować grać. Czy w kościele śpiewamy tak, jak lubimy? Nie wiem. Ja długo się nad tym zastanawiałem, dlaczego do pewnego czasu jakby nasze kościoły luterańskie jakby słynęły z tego, że ten śpiew w jakiś sposób był ważny i tak naprawdę był taki donośny i głośny.
Natomiast myślę, że to też jakby spowodowało to, że świat poszedł do przodu i w związku z tym jakby mnóstwo rodzajów muzyki też powstało. I też jesteśmy w takim świecie, w którym ta wielorakość jest tak duża, że każdy ma swoje upodobania muzyczne i w tych się odnajduje mniej lub bardziej. Kościelna muzyka jest też w jakichś tam ramach i ta wielorakość nie pozwala na tym, żeby po prostu, żeby wszyscy czuli to samo. Kiedyś myślałem, że to jest wina tego, że śpiewamy stare pieśni. No być może, ale ja wiem, byłem w dużych kościołach, w mniejszych kościołach, gdzie śpiewano współczesne pieśni i też ludzie nie śpiewali. Także to nie jest kwestia tego, co śpiewamy, kiedy śpiewamy i przy czym śpiewamy, tylko autentycznych chęci. I okazuje się, że te chęci mogą spowodować coś takiego, że nam się po prostu zrobi lepiej, przyjemniej. Czy Bóg potrzebuje tego, żebyśmy mu śpiewali? Myślę, bardziej potrzebujemy tego my niż On. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś wchodząc do kościoła i słyszy, jak ludzie śpiewają Bogu na chwałę, wczuwając się całymi sobą, no to nie ma szans, żeby jakby w to nie weszli. Bo czują człowieka, który jest zaangażowany, który jest zatracony. Tak? Natomiast bardzo często nabożeństwa wyglądają w ten sposób, że no, tam coś pod nosem, to my się tam przysłuchujemy. Teraz jest trochę łatwiej, Dorota pięknie śpiewa, to zawsze można tam się tak posłuchać i tak się wczuć miło. Ale okej, to też w jakiś sposób pomaga. Ale tak jak na samym początku powiedziałem, to kiedy my śpiewamy, to kiedy to my się zatracamy, to jest wyciąganie tego wszystkiego w maksimum. Dlaczego więc tego nie robimy? Kiedyś bym powiedział, że to wina księdza, proboszcza, pewnie jakiejś tam grupy, która tworzy muzykę. Dzisiaj jestem prawie pewien, że to nasza wina, każdego z nas. To jest wybór każdego z nas. Bierzesz śpiewnik do ręki, śpiewasz albo nie. Na swoją szkodę albo na swoje poprawę swojego humoru i Bogu na chwałę. Tak to by mniej więcej można byłoby powiedzieć. Tak więc, czy warto się wstydzić? Jeżeli byśmy się tutaj dobrze czuli, to byśmy się nie wstydzili. Taka jest prawda. No dobrze. Obiecałem, że powiem, jak to się stało, że Paweł trafił do więzienia. Uzdrowił kobietę, która miała wizję. Kobietę, która wróżyła. Najprawdopodobniej to wróżenie wyglądało takie, to w ten sposób, że wpadała w jakiś taki absolutny palpitację być może. Ewidentnie chorowała i w tej chorobie, w tych wizjach widziała przyszłość, którą potem przewidywała. Była niewolnicą. Jak możemy przypuszczać, skoro była niewolnicą, nie zarabiała pieniędzy dla siebie, tylko dla swoich panów. Jak Paweł zobaczył chorą kobietę, to ją uzdrowił.
A jak ją uzdrowił, to ta nie miała wizji. Jak nie miała wizji, no to panowie nie mieli na czym zarabiać. No i tego Pawła za habety i do więzienia. Ciekawa historia, prawda? Z jednej strony pomogli kobiecie, z drugiej strony włożyli kij w mrowisko dla ludzi, którzy wykorzystywali po prostu chorą kobietę. I dlaczego o tym powiedziałem? Dlatego, że trafia do więzienia niesłusznie oskarżony, a pomimo tego zaczyna śpiewać. I okazuje się, że zobaczcie, jak ten śpiew działa. Uspokoił się na tyle, ale wokół rzeczywistość zaczęła drżeć. Mamy trzęsienie ziemi. Do tego stopnia drżało, że wszystkie więzy u nich i u innych więźniów zostały rozluźnione. Drzwi się pootwierały. No to teraz powiedzcie mi, co robi niesłusznie oskarżony człowiek? I ludzie, którzy jedyne o czym myślą, będąc zamkniętymi w więzieniu, po sytuacji, w której nagle się wszystko otwiera, kajdany się luzują, ja bym brał nogi za pas i uciekał. Tak byłaby moja reakcja. A oni, czemu oni wszyscy tam siedzą? To, że Paweł zaczął śpiewać, nie jest bez powodu. Jak słyszycie, że ktoś pięknie śpiewa, to jakby tak naturalnie przysiadam i mówię, posłucham. Mieszkałem przez pewien czas, wiecie, w Gdańsku i tam jest, często jeździliśmy do Sopotu ze znajomymi i w Sopocie na Monciaku jest zawsze mnóstwo grajków. Jedni śpiewają lepiej, drudzy gorzej. Ale jak ktoś śpiewał dobrze, to nie było opcji, żeby się nie zatrzymać. To jest ta sytuacja. Dzieje się, tysiące ludzi przewalają się przez Monciak, ale ja się zatrzymuję i słucham, bo po prostu zostałem zauroczony. Paweł śpiewa, świat drży, więzy puszczają, drzwi się otwierają, wszyscy siedzą dalej. Nikt nie ucieka. I okazuje się, że był tego jakiś powód. Oni wtedy tego nie wiedzieli. Ale okazuje się, że jeżeli doszłoby do ucieczki kogokolwiek z tego więzienia, to ten żołnierz, który potem ostatecznie się nawraca, straciłby życie. Zresztą chciał sobie sam je odebrać. Znaczy, kilka rzeczy. Śpiew Pawła, mimo tych takich trudnych okoliczności, oskarżenia, które było bezpodstawne. Ludzie, którzy czekali na wolność, nie uciekają, bo usłyszeli piękny śpiew chwalący Boga. Trzęsienie ziemi, które nie wiadomo skąd się wzięło. Jakby dając wszystkim możliwość. Masz wybór. Masz wybór.
Nie skorzystali. Ja nie wiem, czy ci ludzie, którzy wtedy usłyszeli Pawła, też się nie ponawracali. Bo dla mnie to jest taka klasyczna sytuacja, w której jeżeli ktoś się zatraca, to zaczyna zadawać pytanie, okej, no to może chcę w to wejść dalej. Ja chcę tego słuchać więcej. Wiecie, jak ktoś pięknie śpiewa, to zazwyczaj kupujemy jego płytę i potem ją słuchamy raz i kolejny. Nie wiem, co się dzieje z tamtymi ludźmi. Wiem, że jedna osoba na pewno raz, że nie straciła swojego życia, ale inni być może też je zyskali, skoro nie uciekli, ratując tego człowieka. A wszystko zaczęło się od śpiewu. Piękne, prawda? Tak więc jeszcze raz. Śpiewamy dla siebie i na swoją korzyść. Naprawdę, spróbujmy. Bo to dla nas dobre i na chwałę Bogu potrzebne. Amen.